Siema ziomy, ziomeczki, witam bardzo serdecznie. Ten film, co puszczam, miał być nagrany około tydzień temu, no ale niestety pracowałem nad moim nowym komputerem, miałem parę problemów z sterownikami do mego mikrofona, no ale wszystko jest naprawione, także jedziemy do przodu. Dzisiaj z wami chciałem porozmawiać o mojej opinii o Rdzy, czyli mapa do Call of Duty. Zmieniła się moja opinia bardzo, bardzo mocno. W dzień, kiedy ta mapa wyszła, no myślałem, że to jest jedna z najgorszych map, ale zadecydowałem pograć na innych trybach, zobaczyć, czy może w innych ustawieniach będzie mi ta mapa bardziej się podobała. Znalazłem tryb, w którym bardzo, bardzo mi się podoba grać na tej mapie i w którym bardzo dobrze się bawię, jeżeli nie zwracam uwagi na ile razy ginę. Czasami idę na długie killstreaki, czasami raz za razem ginę. Jest to granie w tryb hardcora przy użytku przeważnie pistoletów lub dubeltówek shotgunu. Następnie co robię? Przeważnie biegam na peryferii tej mapy i strzelam w przeciwników na peryferiach, co to powoduje, że mam dużo osłony od kamperów, którzy siedzą na wieży w środku. Następnie, jeżeli otworzę killstreaka, powiedzmy artylerię, posyłam tą artylerię zawsze w tą wieżę. Z tego powodu, żeby wybić kamperów i trochę dla nich dać inicjatywy, żeby tam więcej nie siedzieć. Jeżeli chodzi o takie granie, jest ono bardzo szybkie, bardzo dużo adrenaliny, fajnie się gra, tylko tak jak mówię, nie możecie zwracać uwagi na swój KD, ponieważ czasami potraficie mieć grę 35, a czasami możecie mieć 5 i 30. Także no to jest taka gra, żeby tylko sobie na szybkiego się pobawić. Przeważna walka zajmuje jakieś 2 do 5 minut, czyli jak masz parę tylko minut wskoczyć na grę, jest to bardzo dobry tryb. Ale okej, moi drodzy, spróbujcie w tym trybie pograć, może wasza opinia też się zmieni. Życzę wam miłego dnia, na razie.